Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj postaram się pobić rekord świata w przechodzeniu Minecrafta, wcale nie na cheatach. Oczywiście zapraszam Was do oglądania.
A few moments later.
Okej, tak więc jestem już na świecie i robimy oczywiście speedrun. Tutaj jakieś świnka, dobra. Yy, tutaj tak. Mm, ja jedną już mam. Dobra, no i oczywiście tutaj takie coś, takie coś już mamy. Widzicie, jak to szybko, co jest? Ej, nie, no. Za to musicie zostawić łapeczkę i sobie, nie no, żartowałem, nie musicie zostawić, najlepiej to jakbyście zostawili w dół, bo wtedy bym był y, wam bardzo wdzięczny. E, no, e, a ja tutaj nie będę, y, <laughs> nie będę tutaj ten, y, czekał, tylko robimy tutaj portal, oczy... Dobra. Y, tu. Hop, hop. I dobra, widzowie, udało nam się, jesteśmy w Strongholdzie. Yy, okej. I możemy ruszać dalej. Yy, yy, dobra, widzowie, yy, znalazłem ten portal yy, tutaj. Oczywiście wszystko ja zawdzięczam wam. Wchodzimy tutaj. Co tu się dzieje? Mamy tutaj... Yy, dobra, yy, widzowie, yy, czekajcie. Yy, dobra.